Okej, hej, cześć, witajcie. Tak jak skończyłem poprzedni odcinek, tak lecę z kolejnym. Szybko, nie ma czasu. Cytując wielkiego Polaka Malika Śmietanę, nie ma czasu, trzeba zapierdalać, czas to pieniądz, a hajs się musi zgadzać. Lecimy. Okej, dobra, ty mi dałaś tego TM-a. Czyli tu już byłem, czyli lecimy dalej. I kurczę, jak to dobrze się będzie ekspiło Jolteona. Jolteona nawet bym powiedział. A, nie uleczyłem go. Chyba się cofniemy jeszcze do Pokecentrum. To HP to jebać nawet. <clears throat> Bo prawdopodobnie będę tu wszystkich one-shotował. Ale. Gorzej z tym, że zostały mi tylko dwa użycia, a tak naprawdę teraz to już jedno. <clears throat> Shockwave'a. A to jest szokujące. <laughs> No, w każdym razie. Chodźmy na szybko jeszcze do tego Pokecentrum. Okej. <clears throat> W ogóle 13 odcinek już. Mamy dopiero połowę odznak chyba. Tam 8 czy 6 się zbierało? Chyba 6. To przeszło połowę już. Nie, 8. Potem jeszcze liga. No, jeszcze kawałek przede mną gry. No ale to dobrze. Ja nie narzekam. Fishing is a waiting game. Nie lubię łowić ryb, szczerze. Nie jestem zbyt cierpliwym człowiekiem, trzeba przyznać. I no. <clears throat> No nie jestem zbyt cierpliwy. To fakt po prostu jest, nie? I nie nadaje się do łowienia. Kiedyś się bawiłem, ale moje największe osiągnięcie to było zaplątanie wędki w tam krzak, który stał koło stawu. <laughs> Więc no. <laughs> Mniej więcej wiecie, jaki ze mnie rybak. <clears throat> Kończy mi się gadane powoli, ale sporo nagrałem dzisiaj. Trzeba by było mieć surfa, żeby przejść dalej. A ja nie mam surfa, więc nie przejdę dalej. Rusty. No przynajmniej Jolteona ładnie będzie można expić na tych walkach tutaj.
Ogólnie każdy Birdcatcher, nie, Ace Trainerze się chyba nazywają, nie? Czy latających. W każdym razie oni, każdy jakiś wodny Pokemon, no jest miażdżony po prostu przeze mnie, jest miażdżony, nie? Nie oszukujmy się. Zastanawiam się też, kogo będę chciał na ostatniego. Nie wiem, czy w ogóle będę chciał kogoś na ostatniego. Teoretycznie to powinien być Snorlax. Przy tym, co sobie patrzyłem. No ale czy ja wiem? Czy ja kurczę wiem? Ha. Walka? Walka. Ja to zakochany. Beka z nich. Okej. Uda się w pierwszej rundzie? Nie udało się. Hero jest za słaby. No, niech będzie zatruty na razie. Nic na to nie poradzę i tak. A i tak nie ekspimy na razie go, tylko Jolteona. Okej, no tutaj wcześniej już był. W sumie, jak już mam drugą okazję na złapanie Snorlaxa. Jak już gra mi, no wręcz dosłownie mówi, złap go, chcę tego. No ale on ma tam wkurwiającego resta, no. Dobra, szczerze, na niego to ja bym wolał wystawić mimo wszystko Charizarda. <clears throat> Bo no, wiadomo, Charizard jest silniejszy. Dość. Uuu, jeszcze podpalony został. No teraz to się cykam, że go dobiję, nie? X chciałem nacisnąć. Dobra, mniejsza. <laughs> No trochę mi się skiepściło. No dobra, mniejsza już. Okej, co my tu mamy? Czy ty będziesz leczył mi Pokemony? Nie, nie lubię. On by pewnie dał wędkę. Ale mam wywalone w jego wędkę, nie chcę jego wędki, żałosnej. Uuu, on ma elektryczne Pokemony. No niby niezbyt efektywne, ale z drugiej strony no pół HP zabrało, nie?
No około pół HP powiedzmy. W najlepszym wypadku. Tak z 49% co najmniej. Electrode, okej. Dobra, wiecie co? Nie będę lepiej kusił losu, bo niezbyt ma to sens. Jak mogę wystawić po prostu Charizarda, oboje dostaną po 465 expa. I lecimy dalej. Okej, tu jest jakaś walka o item. Można by rzec. Okej, Nidoran. Wysoki poziom całkiem ma. Możliwe, że nie zone-shotuje. A jednak. No i dobrze, mnie to cieszy. Nidorino. O! O! Ciekawe. No to go Hero. W ogóle on jest zatruty od tak dawna i tak mało HP stracił. Okej. Iron, to chyba też jest tam. Do boostowania V-ek. No i żałuję, że teraz nie mam tego mojego kochanego Jolteona. Ale przynajmniej mam mojego kochanego Fearowa. Więc no. Tutaj coś jest ciekawego? Czy po prostu sobie mogę? Po prostu sobie mogę połapać, okej. <clears throat> Okej, Golden. Jakaś. Nie uderz siebie, proszę. Proszę, no. Super. No, czyli chyba ekspimy Miss Nido, nie? Okej. Jakby no miałem mieć tego Snorlaxa niby. Ale tak patrzę, no to Nidoqueen spełnia jego rolę dość dobrze, nie? Wystarczająco dobrze, bym wręcz powiedział. Trzeba ekspić inne Pokemony.
O jest, to jest trainer. Nie, Birdkeeper, okej, się nazywali. Spoko. Jest trenerzy, to pewnie jeszcze inni byli. <sighs> No, muszę przestać go expić, serio. Tak, chcę zmienić Pokemona. <clears throat> Oczywiście, że chcę zmienić Pokemona. <clears throat> Bodystrom. Whirlwind, musiał być Whirlwind. Whirlwind. <clears throat> No. Walka wygrana przynajmniej. Seba pokonany. O. No taki dzisiaj odcinek, powiedziałbym, dość mocno przewalczony z trenerami. No ale takie też muszą być czasem. Bo jest to nierozłączna część oczywiście rozgrywki, no. Jakby nie patrzeć. I nawet nie ma co na nich narzekać tak naprawdę, bo przynajmniej dobrze się na nich expi. Chociaż Bodystrom mi się kończy, więc chyba będę narzekał jednak. Oczywiście autobus musiał przyjechać. Dlatego nagrywam w nocy, nie? Dlatego lubię nagrywać w nocy. No, ale mnie wzięło na te Pokemony, mam ochotę w nie grać, to gram. Okej. No przegrałaś, słuchaj. Przykro mi, koleżanko. Okej. Więcej jakieś? A nie, jednak nie. Beauty Lola. Wiesz, ile twoich koleżanek rozklepałem w sali Gardeni? Znaczy Eriki. Gardenia chyba była w drugiej generacji? Ale była Gardenia, nie? Gdzieś. Że w ogóle gdzieś dalej jeszcze? Nie wiem. Nie chcę zmieniać Pokemona. Oj, nie chcę zmieniać Pokemona. No. W każdym razie, jak to się mawia, łatwiutko. O Jezus, ile tych walk tutaj. Dobra, wiecie co? Back. Iron Max L Eater. Czy eliksir może jakiś jednak? Jest tutaj. Okej. No to chodź się bić, laska. Okej. Clefairy. Clefairy. No. To różowa kulka.
Okej. Super. No i okej. Udało się. No ona ma dwa w ogóle. Myślałem, że jednego ma, nie wiem czemu. Okej. No i tak powinienem zone-shotować. <clears throat> Uuu. Nie, i to mocno nie. Ja jestem w szoku, nie ukrywam. Jestem w szoku. Okej, nie wiem, jak to się idzie. Ja chciałem jakąś mądrą ścieżkę obrać. <clears throat> Na tym odcinku zacząłem pić tą herbatę. Już jej prawie nie ma. A ja mam litrowy kubek. To jest poronione. I okej. No nie okej jednak. Okej. Jednak okej. Masz jeszcze coś? Chyba nie. Nie? No nie. Jak słyszę cute Pokemon, to już widzę tego Clefairy'ego, nie? Clefairy'ego. Nie wiem, jak to się czyta. Dalej. Ale już go widzę oczyma duszy, nie? No. W każdym razie. Pamiętam, tak chyba ma priority jakiś, nie? Ile chyba +2 nawet. Tak mi się wydaje. No nie jestem pewny. Okej. Okay. Tak ma. Całkiem szybko. On ma 27 poziom i nie ewoluował jeszcze. Kolejny się załatwi. Wykończy się? Nie. Ja go wykończę. Humanitarnie dobiłem chłopka. Jezu, ile tu tych walk. Jeszcze zaraz będę musiał wystawić tego Charizarda, bo mi po prostu padnie ta Nidoqueen.
Okej. Okej, no ale i tak powinien paść. Dokładnie. Sepat. Tak to się mawia. <clears throat> Nikt tak nie mawia. No ale. Okej, przeżyłem to jeszcze. O nie. Patrzę, patrzę. Ale całkiem szybkim. Znaczy może po prostu moja przewaga poziomów się zaczyna kończyć. I to jest to. Okej, no czyli będzie expiony Charizard jednak. No. <clears throat> Nie bardzo mam kogo innego. Jaki przekór. Okej. I to się kończą te walki powoli, z tego co widzę. Gry te ogrodniczki. Beka z kości. Beka z siebie. Miotacz płomieni na ryj chłop. Łap. <clears throat> Nie wiem, czasem czuję, że tak wszyscy plenią mnie. No ale staram się to korygować przynajmniej. Jezus, przepraszam. W każdym razie, no, staram się to korygować, a to już krok w dobrą stronę. <clears throat> No. Ja patrzę przed siebie, to ty na mnie patrzysz, gościu. No ale jak już chcesz dostać oklep, to dostaniesz oklep, no. <clears throat> Nie musisz dwa razy prosić. Ha. No. No, padnij, żeż. I silne są, jak nie padają na jednego ataka. Całkiem. Całkiem silne, no. O Jezus, jeszcze mnie zatruły. Najgorzej to. No ale raczej zdążę też dojść do centrum, nie? Bez przesady. Aż tak źle to nie powinno być. O Jezus, tu jest jeszcze więcej tych gości. Odejdź ode mnie, duszo nieczysta.
Mam kilka Hyper Potionów na pewno. To pomoże. Ale no. W ogóle widzieliśmy Pidgeona już w tej serii? Chyba nie. Nie wydaje mi się. Dobra, będę musiał tu później wrócić. Ale, o Jezus. Przecież to Pokecentrum gdzieś jest kilometr stąd chyba jeszcze. Jezus, jaka długa walka. Okej, dlatego wyłączę towary. Okej. Potion, ja nie chcę zwykłego potiona, muszę Hyper Potiona użyć. Rare Candy, Paralysis Heal. No nie mam antidotum. Nie mam, no. Co poradzę. <clears throat> Okej. O, kryt wszedł. Spoko. Slash, ile bije slash? 70, o. I to jest lepsze od Wing Attacku, ale nie ma staba. Ma wyższą szansę na kryta, widzę. No to zamiast Mega Puncha można. Bo ma większą szansę na trafienie też na pewno. Okej. Flamethrower. <clears throat> Okej. O, nie wiem, kończy mi się gadane. Nie wiem, co mówić. Oprócz tego, że mam nadzieję dalej, że kurde mi dożyje ten Charizard, nie chcę mi się lecieć. Chociaż no, tak myślę, że to nie będzie aż tak długie, bez walk. Szliśmy tu 21 minut, ale no wiadomo. Każdy tam wyzwie mnie na pojedynek raz i to się zbiera. Zabijesz? Nie zabijesz. Kurde, ta trucizna mi dużo bije całkiem. O. Okej. Przynajmniej, nie wiem, też chcę to expi trochę chłopak. Chyba na 46 się nauczę jakiegoś skilla kolejnego, tak mi się wydaje.
Okej. Okej. No jest. Zaś jakiś hopek przyjdzie się bić. Muszę to antidota chyba kupić po prostu, nie? Tak powinno być łatwiej. Okej, to jest to przejście śmieszne. Jest Fuchsia City. To jest Safari Zone. Ja nienawidzę Safari tej części. W ogóle nie przepadam za Safari w Pokemonach. Można by rzec, że jestem nie największym fanem. Okej. No ale odcinek ma 22 minuty. Ja bym wrócił tam jeszcze. Powykańczał tych ziomeczków. Oj, nie wbijajmy ludziom do domu. To niegrzecznie przecież. Okej, no. Want to play with my Pokemon? Chcesz się pobawić moim Pokemonem? Dojrzałe dowcipy. Tylko u mnie. Nie znajdziecie dojrzalszych, zapewniam was. A patrzcie, niby not very... Abym się zdenerwował, nie? Ale w każdym razie niby not very effective, a bez kryta prawie zone-shotował. A dość niski poziom ma jeszcze hopek. Nie chcę zmieniać. O Jezus. Chyba jednak chciałem. <laughs> Nie wiem, czy ten nie będzie nawet lepszy. Nie będzie. No ale nie zatrój się. No kurwa, gościu. Dobra. <clears throat> Lecimy do Pokecentrum. No. <clears throat> W tym odcinku ekspimy Jolteona. Nieważne za jaką cenę, nie? Oj. Właśnie, mam tego double kicka. Mam też taki, powiedziałbym, nie najlepszy. Na tą Tangelę na przykład. Tangela. Tangela. Nie wiem, przez dwa jakoś lepiej. Co? Co? Bojko. Okej. No i lecimy do Pokecentrum. Nawet nie zdążymy, no właśnie. A, gdyby to był Nuzlocke, to by było źle na przykład. To by było bardzo źle. No ale to nie jest Nuzlocke na szczęście. Nie, nie chcę leczyć. Autobusie odjedź. A, słuchaj się.
Okej, to jest chyba Bird Keeper. Oni tak wyglądają na mapie? Nie wiem czemu, skoro w walce wyglądają zupełnie inaczej, no ale spoko. A, nie wiem. Jeszcze tą walkę dokończę może. I chyba kończę. Zresztą sobie stoczę już sam. Czemu nie miał Fletchta? Farfetch'd. No, no. Lubię tego Pokemona całkiem, tak wizualnie, bym powiedział. No więc no, ja się z wami chyba powoli żegnam już, nie? Trzymajcie się do kolejnego, bym powiedział, ale jeszcze nie. No ale. Pewnie będzie miał Jolteon wyższy level w kolejnym odcinku. Pewnie pójdziemy na salę w kolejnym odcinku. Na początku mam na myśli, a co później, to nie wiem. Jezus, kolejny, jak one często jeżdżą. No w każdym razie, no. Mówię, Jolteon będzie miał wyższy level raczej, bo chcę dokończyć te walki. W każdym razie ja się z wami żegnam, trzymajcie się do kolejnego, cześć, na razie i pa! Jezus, jak przyspieszyłem. Masakra, nie wiem czemu nawet.